Cześć Wam w 12. Vlogmasie. Kochani, naprawdę dzisiaj mi się tak dobrze spało, no ale zawsze mnie motywujecie do tego, żeby się zebrać, włączyć piąty bieg i dla Was się nagrać. Naprawdę jesteście mega dla mnie motywacją. Kochani, żeby nie przedłużać, zaczynamy otwierać dzisiejsze niespodzianki. A pozwolicie, że zacznę od kalendarza Adalbert Tea, bo tak jak podejrzałam wcześniej, jest dzisiaj fajne zadanie, które ja odrobię, że tak <laughs> powiem, szukałam słowa w sobotę, a zaraz się dowiecie co. I herbatkę mamy czarną, świąteczną. Już czytam. Umów się na miłą rozmowę przy filiżance ulubionej herbaty. Ciesz się chwilą spędzoną z bliską osobą, pełną ciepła, uśmiechu i wspólnych opowieści. Tak, no i ja właśnie to zadanie spełnię już jutro. Właśnie nie mogę się doczekać. Ta osoba, która wie, o czym mówię, to właśnie no tak się zacięłam, bo nie wiem, co powiedzieć. Po prostu tak się cieszę, że aż mi brakuje słów. I właśnie kalendarz tutaj się współgrał ze mną. Tak naprawdę to ja już wcześniej, że tak powiem, to spotkanie zaplanowałam z tą osobą. A tutaj kalendarz tak jakby fajną taką rzecz zamieścił kalendarz, no, że w kalendarzu jest napisane takie fajne zadanie, więc tak jakbym wiedziała, że takie zadanie będzie do zrobienia, no ale z wielką przyjemnością się jutro spotkam i naprawdę nie mogę się już doczekać. No ale cóż, kochani, otwieramy dalej okienka, bo czas biegnie. Moja kawka już prawie w kuchni dopita. Ja uszykowana, otulona moim ulubionym zapachem Far Away Glamour z Avonu. Ten zapach jest ponadczasowy, mój po prostu mój numer jeden, który zawsze mi dodaje takiej energii i pewności siebie. Także kochani, lecimy dalej. Następną niespodzianką będzie niespodzianka od mojej Madzi.
A ja jeszcze wczoraj po pracy właśnie pojechałam różne sprawy załatwiać, takie właśnie związane z kancelarią Świętego Mikołaja. No i wczoraj dwie przesyłki też wysłałam, więc jestem z siebie bardzo zadowolona. A tu Madzia moja zrobiła mi taką piękną zakładkę do książki. No przecudowna, zobaczcie, że tutaj ma taki fajny frędzelek. No piękna Madzia, dziękuję Ci bardzo. Uwielbiam czytać książki i Ty to wiesz, no i właśnie super, przyda się, dziękuję bardzo, śliczna jest. I będzie zawsze przy mnie, także wiesz, bo książka jest zawsze przy mnie, więc zakładeczkę zaraz włożę do książki. A propos książki, mam nadzieję, <clears throat> że jutro poczytam książeczkę w podróży, bo wybieram się w podróż. Więcej Wam nie powiem, może uda się Wam po prostu pokazać, a zrelacjonuję na pewno w Vlogmasie 14, czyli w niedzielę. No ale zobaczymy jak to będzie, nie chcę uprzedzać faktów, bo zobaczymy, jak się dzień ułoży, jak tam, na ile czasu nam wystarczy, więc czekajcie z utęsknieniem. Następną niespodzianka to jest kalendarz Isana, płatki pod oczy w kształcie choineczek z ekstraktem z malin. Wczoraj była maseczka z ekstraktem z malin, dzisiaj są płateczki z ekstraktem z malin. Fajnie tutaj producent to wszystko ułożył i obmyślił. No i zostaje nam kalendarz Douglas. Dwunastka, dwunastka, gdzie ta dwunastka jest? Dwunastka jest coś podłużnego i coś w miarę dużego. Zobaczymy, co to jest. O, będzie ciężko wyciągnąć, bo to tak zaraz pół kalendarza po prostu rozwalę, jak będę tak, no ale cóż, no muszę to jakoś wyciągnąć. O, jest. Teraz, kochani, muszę zobaczyć, bo nie widzę w takim świetle. Pomimo moich okularów, no po prostu światło mi się odbija i nie widzę, ale już Wam pokażę tą zgrabną buteleczkę i to pewnie będzie mgiełka do ciała. Tak, to jest mgiełka do ciała. Akurat taka do torebki, super, cieszę się bardzo. A zobaczymy, może jakoś fajnie pachnie.
Ja uwielbiam po prostu kosmetyki zapachowe. Ja jestem takimi jakimiś kwiatami, takim jakby piwonią. Tak myślę, jakby piwonią taką. Piękna buteleczka, bo jest taka właśnie, nie wiem, czy wy będziecie widzieli tutaj w kamerce. Nie, tutaj w kamerce na pewno nie będzie widać. To zrobię zdjęcie w takim lepszym świetle dnia i sobie zobaczycie, buteleczka jest z takimi pięknymi gwiazdkami. No, a tak jak widzicie, za mną stoi miniaturowa choineczka. Przyznam szczerze, że miałam nie ubierać choinki, bo jakoś tak nie miałam nastroju na choinkę. Ale że wczoraj byłam w hurtowni papierniczej i ta choinka tak jakoś przyciągnęła mój wzrok. I sobie myślę, a może wezmę. Ja tak kocham święta i sobie myślę, dobra, miało nie być, no ale będzie. No i po prostu kupiłam choinkę. No i jest taka miniaturowa. Później zrobię zdjęcie, więc no, Wam na blogu zamieszczę. Bo ma na sobie, może widzicie, takie miniaturowe serduszka. No jest taka maluteńka, więc po prostu za dużo nie można było na niej powiesić, ale jest. Więc kochani moi, oficjalnie tutaj widzicie moją tegoroczną choinkę, co prawda miniaturową, ale zagościła w moim mieszkanku. Także kochani, życzę Wam miłego dnia, radości w sercach i do następnego vlogmasika. Buziaki, pa pa!